Cześć, mam na imię Janek i chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o mojej trajce. Znaczy trajka nie jest do końca moja, bo jest to rower wypożyczony specjalnie do testów i na wyprawę. No ale tak czy siak myślę, że jest na tyle ciekawe, że warto o nim trochę posłuchać. Specjalnie zaczynam tutaj nagranie bez fotela, żeby było widać jaka to jest konstrukcja. To jest trójkołowy rower <clears throat> poziomy firmy HP Velotechnik, model Scorpion FX, czyli FX to jest skrót od składania. Generalnie można go złożyć w połowie, co zaraz zobaczycie. Rower jest na kołach 20-calowych. Niektóre trajki mają z tyłu większe koło, no ten akurat jest na 20, dzięki czemu jest bardziej taki kompaktowy po złożeniu, ale też na pewno trochę wolniejszy. Za napęd odpowiada tutaj piasta wielobiegowa, znaczy trzybiegowa firmy Sturmey Archer w połączeniu z przerzutką Shimano Deore, dzięki czemu mamy tutaj napęd 3 razy 9 albo 10, teraz <laughs> zapomniałem. Z tyłu jest też hamulec postojowy, którego tutaj widzicie, dzięki czemu rower się nie stacza, gdy jest zaparkowany na jakiejś pochyłości. Z tyłu jest też zawieszenie, ale to zawieszenie jest tylko na tylnym kole, z przodu nie ma, jest na sztywno. Aczkolwiek są też wersje, które mają pełne zawieszenie, wtedy tutaj są amortyzatory. To tak, hamulce mamy tarczowe. <clears throat> Są to Avidy BB7, czyli jedne z lepszych mechanicznych tarczówek. <clears throat> Tutaj jest zwykła piasta, natomiast z drugiej strony jest piasta na dynamo firmy Son. Jedna z bardziej efektywnych, bardzo fajnie chodzi, w ogóle tego nie czuć praktycznie. To tak, jak jesteśmy już przy oświetleniu, tutaj jest lampka Busch & Muller iq-x 100 lumenów. Bardzo fajny model, wystarcza w zupełności do jazdy po ciemku. Natomiast z tyłu jest też Busch & Muller, ale ze światłem stop. Tu jest wbudowany akcelerometr i no rzeczywiście to działa. Parę takich lampek już testowałem, które powinny się zapalać przy hamowaniu i to nigdy nie działało. A tutaj rzeczywiście jak się zwalnia, to ona świeci dużo mocniej, także to jest fajna sprawa. Mam tutaj też pełne błotniki, co przy takim rowerze jest dosyć istotne.
Bo z tych przednich kół to potrafi bardzo woda chlapać. No teraz tak, tutaj jest mechanizm składania. Wystarczy odblokować tą dźwignię, nacisnąć i rower się składa. Potem podnosimy całość, zapinamy rzep i rower jest gotowy do przenoszenia. Co prawda ciężko go przenosić, trzymając w ręku kamerę, ale tak czy siak jest to bardzo fajny mechanizm. Tutaj cały ten łańcuch się wygina w ten sposób. No i można go wsadzić do bagażnika samochodu. Podobno wchodzi do aut typu Fiat Punto i większych. Ja mam trochę większy, więc wszedł bez problemu, ale no generalnie auta segmentu B już powinny go pomieścić, oczywiście ze złożonymi siedzeniami z tyłu, bo inaczej no to się nie zmieści. Czy można go wozić na dachu, to jest też ciekawe pytanie, bo teoretycznie powinno się dać. Gdybyśmy mieli trzy bagażniki na każde koło, żeby przypiąć, powinien się zmieścić, ale nie próbowałem tego. Ok, a teraz zobaczycie go już w pełni gotowego do jazdy z siedzeniem. Tak wygląda gotowa i złożona trajka, gotowa do jazdy. Mamy tutaj, są różne rodzaje tych siedzeń w tych rowerach, <clears throat> ale tutaj jest jedno z takich prostszych. Ma regulację kąta pochylenia. Tutaj są, mocuje się je na trzy szybko zamykacze, jeden tutaj, drugi tu i trzeci tutaj, i można po prostu całe siedzenie pochylać. To teraz po kolei może. Tutaj mamy regulację, nie ma sztycy oczywiście, więc dopasowanie do długości nóg następuje poprzez regulowanie właśnie tego przedniego bomu. No tutaj można go odpiąć i wysuwać zależnie od długości. Zakres regulacji jest bardzo duży. Co jeszcze? Tutaj mamy uchwyt na licznik. No i teraz tutaj po kolei kokpit może. <laughs> Stery są podwójne, jak widzicie. Każde koło ma jakby swoje stery. Jedne tutaj, drugie tutaj. Tutaj jest, można powiedzieć, mostek na dole, który, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, rusza się w ten sposób i tu jest jakby taka długa kierownica, do której są przyczepione No te popychacze. Teraz tak, tutaj mamy na każde koło jest osobny hamulec, także jeżeli chcemy zwolnić w zakręcie, można sobie dohamować wewnętrzne koło, co fajnie jakby zacieśnia skręt. Ale też przy dużej prędkości trzeba uważać, żeby w miarę równomiernie naciskać, bo rower potrafi po prostu trochę skręcić, jeżeli naciśniemy jeden mocno, drugi słabo. Tutaj jest manetka blokująca ten hamulec postojowy, o którym wspominałem. W ten sposób blokujemy to. No i to jest bardzo fajny patent, bo rzeczywiście jeżeli rower nie stoi na nóżce, nie stoi oparty, to bardzo łatwo się stacza. Tutaj jest uchwyt do mocowania torby na kierownicę. Pewnie kojarzycie takie torby, które mają tam jakiś mapnik czy coś, to się montuje tutaj z boku, z jednej lub z drugiej strony. Tutaj mamy lusterko, które jest bardzo przydatne. Zwłaszcza w takim <laughs> rowerze. Tutaj mamy manetkę od piasty trzybiegowej. A tutaj zmieniamy biegi w zwykłej przerzutce w Deore. No i to chyba tyle z ciekawszych rzeczy. Ja tu jeszcze mam klakson, dzwonek. No to też takie przydatne rzeczy w tak niskim rowerze, bo nie zawsze nas widać niestety. Tu jest bagażnik. Nie jest to zwykły bagażnik, też jest oczywiście robiony tutaj specjalnie do tego roweru, plus lowrider, dzięki czemu można zamocować 4 sakwy. Jedna jedzie tutaj, a druga jedzie tu nisko. Ciekawą rzeczą są też te prowadnice łańcucha. <clears throat> Dzięki nim nie brudzimy się i ten łańcuch rzeczywiście też jest mniej podatny na różne zabrudzenia. Z minusów tego roweru to na pewno jest ten długi wózek przerzutki. Przy tak małym kole on tu praktycznie dotyka ziemi, więc jak się wjedzie w jakiś piach czy coś, to cały łańcuch jest od razu w piachu. To jest kiepski patent, ale no to jest kwestia tego małego koła. W wersji z kołem 26 cali z tyłu no tego problemu praktycznie nie będzie. Przerzutka będzie wyżej. Opony tu są Schwalbe Triker, czyli specjalnie do trajek. Zrobiony rzeczywiście pancerny model, żadnego przebicia. Nic się z tym nie działo. Tu jeszcze z takich ciekawostek, już jak jesteśmy przy tym łańcuchu, to jest system, dzięki któremu można skracać ten bom i regulować na długość, bo to też całe się przesuwa razem z bomem. Łańcuch się skraca lub wydłuża. A tu jest kółko, na którym łańcuch się zawija też po złożeniu roweru.
No, to teraz może sobie jeszcze zobaczymy siedzenie. Tu jest pokrowiec na fotel. Jak jest deszcz, można go przykryć. Tu jest miejsce na flagę bezpieczeństwa. Teraz akurat mam ją wyjętą, ale to też jest ważna sprawa. Rzeczywiście z boku, jak się jedzie na przykład za jakimś żywopłotem, albo za barierką, albo za jakimiś krzakami, to w ogóle nas nie widać, więc tylko ta flaga wystaje momentami, więc rzeczywiście dobrze, że coś takiego jest. Tu jest drugie miejsce na flagę. Ok, to teraz jeszcze będziecie mieli rzut <laughs> jakby z perspektywy siedzącego. Tak to wygląda mniej więcej, gdy się siedzi. No, pozycja jest bardzo wygodna. To jest zupełnie inne doświadczenie w porównaniu do jazdy zwykłym rowerem. Siedzi się bardzo nisko, więc odczucie prędkości też jest większe. Można jechać 20 na godzinę, a ma się wrażenie, jakby się grzało 30, także trochę jak na jakimś gokarcie albo jak w sportowym aucie. Tak to działa. No, przejechałem tym rowerem ponad 700 km teraz na wyprawie z Świnoujścia przez Niemcy, Danię, Szwecję do Ystad i stamtąd promem z powrotem do Świnoujścia. Także no, mam trochę doświadczeń z tym rowerem i rzeczywiście no, myślę, że największą zaletą jest ten komfort niesamowity, bo tak jak zwykle po wyprawach, mimo że mam dopasowany rower, wygodne siodełko i wszystko sprawdzone, zawsze wracałem lekko obolały, tak tutaj no żadnych problemów. Więc to jest coś zupełnie innego. Z minusów na pewno trzeba zaznaczyć to, że jedzie się dosyć wolno. Znaczy to nie jest koniecznie kwestia trajki czy roweru poziomego. Myślę, że to jest bardziej kwestia tego modelu, bo po prostu to jest to model taki dosyć turystyczny, wygodny. Jeszcze na małych kółkach z sakwami to rzeczywiście no, średnie prędkości są trochę niższe. No ale co zrobić? No tu jest coś za coś. Mamy większy komfort, ale trochę niższą prędkość. Chociaż myślę, że też to jest właśnie kwestia modelu, gdyby porównywać taką szosową trajkę z szosowym <laughs> rowerem, może byłoby lepiej. No, szosowe wersje mają jeszcze niżej środek ciężkości, jeszcze bardziej pochyloną i taką aeropozycję. Większe koła, szosowe opony i to też trochę inaczej wygląda i są lżejsze, bo ten rower waży tak 21-22 kg mniej więcej. On katalogowo waży mniej, ale tutaj jest dołożono Dużo opcji dołożono tutaj do niego, między innymi ten bagażnik, który sami widzicie, że to jest taki solidny stelaż. Te błotniki wszystkie też są bardzo takie wytrzymałe. Co tu jeszcze jest ten uchwyt na torbę, lusterko, mocowania do licznika. No jest dużo takich dodatków, które na pewno też swoje ważą. Generalnie no, tych różnic pomiędzy zwykłym rowerem a taką trajką jest mnóstwo. Począwszy od tego właśnie, że jest bardziej komfortowy i tak dalej, to co już wspominałem, ale też no, na pewno trzeba pamiętać, że nie jest to rower dobry w teren. Ta wersja to jest taka wersja turystyczna, <clears throat> więc tam po jakimś szutrze rzeczywiście można jechać, aczkolwiek no co zauważyłem, to na przykład jadąc po szutrowej drodze, gdzie mijali mnie inni rowerzyści, czy jakieś tam samochody przejeżdżały i było sucho, to tutaj siedząc tak nisko, tego kurzu wdycha się znacznie więcej niż jadąc na zwykłym rowerze. W deszczu na przykład nie ma problemu specjalnie, bo te błotniki są naprawdę świetnie zrobione i tu w ogóle nic nie chlapie, nawet nogi ma się suche. Ale oczywiście do czasu, aż ktoś nas inny nie zachlapie, no bo siedzimy tak nisko, że też jest to nieuniknione. <clears throat> No problemem w takim terenie nawet lekkim, bo gdzieś tam jeździłem po jakiejś łące, były jakieś kępy trawy, jakieś korzenie, jest to, że jest dosyć niski ten prześwit tutaj. Jak sami widzicie, te elementy zawieszenia i sterowania są tak nisko, to jest dosłownie, nie wiem, 15 cm nad ziemią, że udało mi się go parę razy gdzieś tam zawiesić, czy na sakwach, które też schodzą bardzo nisko, jak są założone. Także no, są też pewne minusy. No na pewno minusem też jest stopień skomplikowania tej konstrukcji. No jak sami widzicie, to nie jest typowy rower, tu jest bardzo dużo jakichś takich nietypowych elementów, które niestandardowych. Tu są jakieś wahacze, popychacze, inaczej mocowane koła, inne błotniki. No jest tego naprawdę bardzo dużo. Także mycie tego roweru, czyszczenie i tak dalej też jest dosyć kłopotliwe. No, zobaczcie, ile tu jest tego łańcucha, to jest, nie wiem, chyba ma ze 3 metry długości, także wyczyszczenie tego, nasmarowanie to też wymaga dużo więcej czasu, jakichś materiałów i tak dalej. No, tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego, że ta komplikacja, te gorsze zdolności terenowe, to wszystko jest w zamian za właśnie ten niesamowity komfort jechania na takim siedzeniu. Jeśli chodzi o cenę, no to <laughs> tutaj Nie mam dobrych wieści, taki rower jest bardzo drogi. Ten model, który tu widzicie, jest takim wyposażeniem, bo akurat w tej firmie konfiguruje się rowery trochę jak samochody na stronie internetowej, wybierając różne opcje i dodatki. Kosztuje 25 tysięcy złotych, także nie jest to mało na pewno. Nawet jakieś wypasione rowery trekkingowe czy wyprawowe też kosztują zwykle mniej. Są oczywiście tańsze modele bez tego zawieszenia z tyłu, bez systemu składania, bez tego dynama z lampkami. No wtedy taki rower tam można kupić za jakieś, nie wiem, 15 tysięcy około, ale to jest już taki golas zupełny. No a gdyby chcieć tutaj na przykład dołożyć jeszcze wspomaganie elektryczne, czy jakąś inną przekładnię, na przykład piniona czy rollofa, żeby nie mieć tych wszystkich trybów i mieć trochę mniej czyszczenia, to no wtedy łatwo już tutaj przekroczyć 50 tysięcy za taki rower. Także no <laughs> na pewno nie jest to tanio, ale myślę, że jest tak czy siak to ciekawa rzecz. Właśnie teraz mi się przypomniało jeszcze o tym silniku i wspomaganiu. Generalnie o ile rower jest po prostu trochę wolniejszy, o tyle też nie zawsze, bo na przykład jadąc z góry albo pod wiatr, to ewidentnie doganiałem tutaj rower trekkingowy bez problemów, nawet przeganiałem. Także tutaj korzyści z takiej niskiej pozycji i z tej lepszej aerodynamiki są na pewno duże. Ale to tak naprawdę głównie na tych zjazdach i pod silny wiatr. Natomiast na płaskim albo gdy <laughs> zaczynają się podjazdy, to ten rower zostaje w tyle, mimo że mimo podobnej kondycji też się tam zamienialiśmy, jadąc na tej wyprawie, próbowaliśmy w parę osób i no generalnie jest ciężej jechać pod górę. No nie ma co tutaj ukrywać. Ciężko powiedzieć, z czego to wynika. Prawdopodobnie nogi w takiej poziomej pozycji pracują jakoś mniej wydajnie niż, znaczy w takiej poziomej niż w pionowej. Nie wiem, może tutaj mi coś podpowiecie w komentarzach, dlaczego tak się dzieje. No bo teoretycznie ruch wykonujemy podobny, ale mam wrażenie, że ta moc jest mniejsza. Mimo że się jakoś człowiek bardziej nie męczy ani nic, ale po prostu jest jakoś tak wolniej. Wiadomo, nie da się też stanąć na pedałach na podjeździe, co też czasami trochę pomaga. No, także generalnie na płaskie odcinki gdzieś tam, nie wiem, w krajach jakiegoś tam Beneluxu czy czy gdzie indziej, gdzie jest płasko, no to nie ma problemu, ale gdybym miał tym rowerem jechać gdzieś na przykład, nie wiem, do Norwegii, w Alpy czy gdziekolwiek, to myślę, że wspomaganie elektryczne tutaj jest naprawdę <clears throat> no nieuniknione, bo nie wyobrażam sobie podjeżdżać tym na jakieś większe góry. No, nawet nie wynika to chyba z tej wagi, no bo mój rower trekkingowy zapakowany jest może tam o 4 kilo lżejszy od tego, więc to nie jest tak, że on jest jakiś niesamowicie ciężki. Ale to jest chyba właśnie kwestia innego tutaj przełożenia na mocy na te pedały, innego sposobu pedałowania. Co jest jeszcze istotne przy tym rowerze, to no często podnoszony argument, że takie poziomki, trajki są mniej bezpieczne na drogach, <clears throat> że po prostu nas nie widać. No, po części muszę się zgodzić. Rzeczywiście człowiek jest mniej widoczny na tym. Aczkolwiek jadąc z oświetleniem, z tą flagą, z sakwami, no to przypomina z daleka taki mały, <laughs> mały jakiś pojazd, bolid, samochód, nie wiem jak to nazwać. To nie jest tak, że on jest zupełnie niewidoczny, no ale rzeczywiście za jakiegoś żywopłotu czy w jakimś gęstym ruchu miejskim, no to tutaj jest gorzej. No, ja nie miałem tutaj takiego problemu, żebym czuł się jakoś zagrożony, bo jechałem przez Danię, Niemcy, Szwecję, gdzie te ścieżki i kultura jazdy jest naprawdę niesamowita. Tam po prostu się jedzie płynnie, gładko, szerokimi ścieżkami, równymi, bez żadnych pozbruków, krawężników, dziur. To wszystko jest naprawdę świetnie przemyślane, a kierowcy też uważają na rowerzystów bardziej, bo po prostu sami w dużej mierze jeżdżą na rowerach, więc wiedzą, gdzie patrzeć, jak, kiedy. No i to po prostu trochę inaczej wygląda. No, gdy wjechaliśmy do Polski, to już rzeczywiście pojawiły się pewne problemy. Znaczy, po pierwsze jakieś kończące się nagle ścieżki, jakieś dziury, jakieś nierówności duże. No w tym rowerze to się bardzo odczuwa. Jeżeli nagle jest krawężnik, na który się nie da wskoczyć, albo jakieś dziury, czy na przykład nachylona mocno ścieżka, to ten rower się po prostu przechyla razem z nami. To jest pewien minus. <clears throat> No ale plusem na pewno jest stabilność taka przy małych prędkościach. No tutaj nie trzeba się podpierać, ten rower się nie wywali. Gdy stajemy na światłach, gdy zapomnimy wypiąć buty. No tutaj czegoś takiego nie ma. No generalnie w ogóle trajki powstały trochę w takim celu. Bo pomysł podobno narodził się w Stanach, żeby po prostu można było bezpiecznie jeździć na rowerach, żeby ludzie się nie przewracali i tak <laughs> dalej. Nie wiem, czy to jest prawda, ale no być może coś w tym jest. Natomiast przy większych prędkościach ten rower już nie jest taki stabilny, zwłaszcza tak mocno obciążony, bo te sakwy W przeciwieństwie do zwykłego roweru raczej podnoszą środek ciężkości niż go obniżają, bo są jakby, jak sami widzicie tutaj, nad kołem. W zwykłym rowerze się mocuje właśnie blisko osi koła i mam wrażenie, że się robi bardziej stabilny. A tutaj no jest trochę wyżej, więc przy jakichś nagłych skrętach <clears throat> no rzeczywiście ten rower, na przykład gdy mamy zakręt plus jeszcze jakiś podniesiony chodnik na przykład, czy jakiś tam krawężnik czy coś, może się zdarzyć tak, że wewnętrzne koło się po prostu podniesie i jedziemy przez chwilę w ten sposób na dwóch kołach. Także no wtedy już się robi mniej bezpiecznie, trzeba na to uważać. No i myślę, że to tyle z takich spostrzeżeń. Ja akurat na wyprawie miałem założone SPD, bo uznałem, że po prostu jeżeli nogi mam tak bardzo z przodu, to mogą mi lekko, no łatwo spadać z pedałów stopy i to się sprawdziło. Aczkolwiek równie dobrze można by założyć jakieś koszyczki, bo tutaj też nie ma ryzyka, że ta noga nam zostanie, bo po prostu nie musimy się podpierać. No, więc to chyba tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Więcej możecie przeczytać o tym rowerze tak naprawdę, bo prowadzę bloga o takich nietypowych tematach, nietypowych rowerach. Nazywa się Rowerowy Sztos i tam znajdziecie pełen test tego roweru. Tam będzie też relacja z wyprawy, jest tam też trochę artykułów o rowerach z paskami zębatymi, czego też jestem wielkim fanem i tutaj chyba już u Szajbajka mi się zdarzyło nawet opowiadać kiedyś o moim innym rowerze. Także mam nadzieję, że się podobało. Rower niestety wraca za kilka dni do Niemiec, także już się z nim rozstaję, aczkolwiek bardzo mi szkoda, bo jest niesamowicie wygodny i fajny. A, jeszcze na koniec dodam, że rower pożyczyła mi firma HP Velotechnik. To jest firma, która od prawie 30 lat buduje takie różne poziomki, trajki. Jedna z najstarszych na świecie. No i muszę przyznać, że ten rower jest naprawdę świetnie przemyślany, solidnie po <laughs> niemiecku zrobiony. Także to jest fajna sprawa. Ciekawostką jest fakt, że nie ten fotel, ale inne fotele montowane w ich rowerach powstają na przykład w Polsce pod Koninem w fabryce. Także mamy tam jakiś swój udział w produkcji tych sprzętów. Ale tych firm jest jeszcze kilka, które produkują takie właśnie poziomki, trajki. Są też trajki terenowe, wtedy większe koła z przodu, no po prostu terenowe opony, pełne zawieszenie. Są też fatbajki takie z trzema kołami poziome, aczkolwiek to one już przy dużych kołach są dosyć rzeczywiście nastawione na jazdę w takim grząskim terenie i dosyć powoli, bo są po prostu wysokie i jeszcze mniej stabilne. To tyle, więcej, <laughs> tak jak wspomniałem, przeczytacie na na blogu. No i dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że było warto oglądać.